Mieszko drugi Lambert, władca, który raczej nie zapisał się złotymi zgłoskami w historii średniowiecznej Polski. Jego krótkie panowanie przyniosło mu więcej strat niż zysków. Utracił koronę, prestiż, a nawet osobistą wolność i genitalia. Choć często uznawany jest za jednego z najmniej udanych monarchów, trzeba przyznać, że przyszło mu rządzić w wyjątkowo trudnych okolicznościach, a to już powinno trochę złagodzić naszą surową ocenę. Poznaj historię drugiego króla Polski i dowiedz się dlaczego oraz jak stracił <clears throat> klejnoty. Mieszko drugi przyszedł na świat około dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli jeszcze za życia swojego dziadka Mieszka pierwszego. Był synem Bolesława Chrobrego, który pokładał w nim ogromne nadzieje. Widząc w nim swojego następcę, postanowił go namaścić na przyszłego władcę, choć tradycja sugerowałaby raczej przekazanie tronu pierworodnemu synowi, Bezprymowi. Ten jednak został skierowany do stanu duchownego, co nie przeszkodziło mu później w powrocie do polityki po śmierci ojca. Ale o tym, jak układały się lub raczej nie układały się relacje między braćmi, powiemy sobie za chwilę. Młodość Mieszka upływała na solidnej edukacji. W przeciwieństwie do wcześniejszych Piastów potrafił czytać i pisać, a także miał smykałkę do języków. Biegle bowiem posługiwał się kilkoma. Przygotowywał się również do objęcia rządów, zdobywając wiedzę o zarządzaniu państwem, wojskowości i dyplomacji. Już w tysiąc trzynastym roku, podczas wojen z cesarzem Henrykiem drugim, młody książę pokazał swoje talenty dyplomatyczne. Wysłany do Merseburga w charakterze posła, miał negocjować warunki pokoju. Ostatecznie rozmowy spełzły na niczym, ale nie wrócił z pustymi rękami. Przywiózł ze sobą żonę, Rychezę Lotaryńską, wnuczkę cesarza Ottona drugiego. Ich małżeństwo zaowocowało kilkorgiem dzieci, w tym najważniejszym, Kazimierzem Odnowicielem, urodzonym w tysiąc szesnastym roku. Dajcie znać w komentarzach, czy powinienem opowiedzieć o tym, jak odbudował Polskę. Co ciekawe, małżeństwo z potomkinią cesarza nie powstrzymało Mieszka przed dalszym udziałem w walkach z Henrykiem drugim. Brał czynny udział w kampaniach wojennych aż do zawarcia pokoju w Budziszynie trzydziestego stycznia tysiąc osiemnastego roku. Nie wiadomo natomiast, czy towarzyszył ojcu w słynnej wyprawie na Ruś. Źródła bowiem o tym milczą. Najprawdopodobniej w tym czasie przebywał w Krakowie, zarządzając nim wspólnie z Rychezą.
Koronacja Mieszka drugiego to temat, który do dziś budzi spory wśród historyków. Niektórzy twierdzą, że został koronowany jeszcze za życia ojca, wspólnie z Bolesławem Chrobrym, inni skłaniają się ku dacie dwudziestego piątego grudnia tysiąc dwudziestego piątego roku. Pewne jest jednak, że uroczystość odbyła się w Gnieźnie, a koronę włożył mu na głowę arcybiskup Hipolit, co formalnie czyniło go królem Polski, choć jego panowanie nie należało do najszczęśliwszych. Pewne jest też to, że każdy like, komentarz, subskrypcja wywołują mnóstwo wdzięczności we mnie. Koniecznie pokaż więc, że doceniasz ten kanał. Bez względu na to, kto ma rację w sporze o datę koronacji, Mieszko drugi nie tracił czasu. Jego szybka decyzja o sięgnięciu po koronę była bezpośrednio związana z napiętą atmosferą w królewskiej rodzinie. Po ojcu Mieszko drugi odziedziczył rozległe terytorium składające się nie tylko z większości ziem państwa gnieźnieńskiego Mieszka pierwszego, bez Pomorza Zachodniego, ale również Milska, Łużyc, Moraw i Grodów Czerwieńskich. Był ważnym środkowoeuropejskim władcą i posiadał rozległe koligacje w Rzeszy, co dobrze wróżyło jego rozpoczynającym się rządom. O władzę rywalizowali również jego bracia Bezprym i Otton, którzy odsunięci i wygnani znaleźli schronienie w Kijowie, gdzie knuli zemstę. Wiadomo, z rodziną najlepiej na zdjęciach. Spisek szybko przyniósł efekty, Polska Mieszka została zaatakowana z dwóch stron. Od zachodu przez armię cesarską, a od wschodu przez wojska ruskie. Dzisiejsi historycy nazywają ten okres pierwszym, niemal zapomnianym rozbiorem Polski. Rządy Mieszka drugiego Lamberta trwały więc krótko, nieustannie nękany przez wrogie siły zewnętrzne oraz wewnętrzną opozycję, nie miał biedny szans na stabilizację. W końcu musiał ratować się ucieczką, a władzę przejął jego starszy brat Bezprym. Nowy władca niemal natychmiast uznał zwierzchność cesarza, posyłając mu w geście poddaństwa królewską koronę. No i nie ma się co dziwić, że ojciec nie chciał jego jako swojego następcy. Polska odzyskała ją dopiero kilkadziesiąt lat później za sprawą wnuka Mieszka drugiego, Bolesława Szczodrego. Co stało się z prawowitym królem? Uciekł do Czech, gdzie szukał schronienia na dworze księcia Udalryka. Tam jednak również nie znalazł spokoju. Czeski władca postanowił wykorzystać sytuację i pozbyć się potencjalnego zagrożenia, przy okazji mszcząc się za oślepienie innego księcia Czech, Bolesława Rudego, przez naszego króla, też Bolesława Chrobrego, czyli ojca Mieszka. Mieszko został uwięziony, a następnie brutalnie okaleczony. Według kronik jego kastracji dokonano poprzez zmiażdżenie genitaliów rzemieniami.
Ciarki mam nawet myśląc o tym. Co zaskakujące, Mieszko wcale nie załamał się tym wydarzeniem. W tysiąc trzydziestym drugim roku, gdy dotarła wiadomość o zamordowaniu Bezpryma, Udalryk zdecydował się wypuścić Mieszka na wolność. Cesarz niemiecki, chcąc zaprowadzić porządek, podzielił Polskę pomiędzy trzech władców. Mieszka, jego młodszego brata Ottona oraz Dytryka, który był synem jednego z braci Bolesława Chrobrego. Ostatecznie Mieszkowi udało się odzyskać pełnię władzy, gdy Otto zginął w tajemniczych okolicznościach. O losach Dytryka źródła milczą. Nie cieszył się jednak długo swoją pozycją, zmarł dziesiątego lub jedenastego maja tysiąc trzydziestego czwartego roku, mając zaledwie czterdzieści cztery lata. Mieszko drugi miał znaczący wkład w rozwój chrześcijaństwa na ziemiach polskich. Jego fundacje obejmowały między innymi kościół na krakowskim Wawelu oraz rotundę pod wezwaniem świętego Feliksa i Adaukta. Dokładna liczba potomstwa Mieszka drugiego pozostaje tajemnicą. Wiadomo na pewno, że z małżeństwa z Rychezą doczekał się syna Kazimierza oraz dwóch córek. Niektóre źródła sugerują jednak, że miał jeszcze dwoje dzieci. Agatę, rzekomą żonę angielskiego księcia Edwarda Wygnańca oraz Bolesława, syna z nieprawego łoża. Brak jednak niepodważalnych dowodów potwierdzających te informacje. Jak już powiedzieliśmy, Mieszko zmarł nagle, pozostawiając państwo osłabione i znacznie okrojone terytorialnie względem początku panowania. Prawdopodobnie wkrótce od kraju odpadło Mazowsze, rządzone przez byłego cześnika Miecława. Mieszko drugi zmarł śmiercią naturalną, co stwierdzają jednoznacznie polskie roczniki. Informacja, że został zamordowany przez swojego miecznika, pochodząca z kroniki Gotfryda z Viterbo, odnosi się do Bezpryma. Pochowany został w katedrze w Poznaniu. Sytuację w kraju po śmierci księcia w krótkich słowach opisał Wipo. Mieszko, książę Polski, zszedł przedwczesną śmiercią, a wiara chrześcijańska tam przez jego poprzedników zaczęta i przez niego lepiej umocniona, upadła niestety w sposób godny płaczu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o władcach naszego kraju, koniecznie zajrzyj do playlisty, którą stworzyłem. Za chwilę powinna się wyświetlić na ekranie. Zanim jednak obejrzysz kolejne odcinki, rozważ proszę wsparcie kanału i zostań jednym z moich patronów. Możesz to zrobić, klikając w link w opisie i kupując mi symboliczną kawę jednorazowo lub ustawiając stały przelew nawet na drobną kwotę, co bardzo, bardzo pomoże mi się rozwijać. Wszystkim wspierającym najmocniej dziękuję i do zobaczenia niedługo.